Dzisiaj polskie lotniska wchodzą do strefy Schengen. Co to tak naprawdę oznacza dla pasażera?
To oznacza dla pasażera z państw strefy Schengen, podkreślam, z państw strefy Schengen, że nie będzie podlegał kontroli paszportowej.
Aby dostosować nasz, nasz terminal do wymogów układu Schengen, musieliśmy go istotnie rozbudować o ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych. To z jednej strony. A w tej chwili patrzymy w przyszłość. Zakładam, że po prostu zmniejszą się kolejki, że czas oczekiwania pasażerów w kolejkach zmniejszy się, dlatego że znika jeden z etapów, gdzie musieliśmy kolejkować i pasażerowie musieli czekać na odprawę paszportową. To jest jeden aspekt. Z drugiej strony zakładam, że część funkcjonariuszy Straży Granicznej, która zeszła z tych bramek paszportowych, po prostu przemieści się w tej chwili na, na tak zwane gate'y bezpieczeństwa. W związku z tym tam będzie większa obsada i na tamtych też będą mniejsze kolejki. Wszystko służy temu, aby ta odprawa była szybsza i jakość jej była jak najlepsza.
Zwracam uwagę na to, że jednak podróżni powinni dysponować przy sobie dokumentem tożsamości, dokumentem podróży. Może być to paszport, może być to dowód osobisty, a więc tym dokumentem, który, który przewiduje, którzy dotychczas podróżowali i dysponowali, i dysponowali czy mieli przy sobie te dokumenty.